Witam Was. Dobra, mamy tu jakieś dziwaczne przywitanie. Przejdźmy do samego, nie wiem, programu. Nie, nieważne. Tak czy siak, tym filmikiem zaczniemy naszą przygodę z minionkami. Ciężko nazywać trylogię, która zaczęła się od Jak ukraść księżyc, jakąś jedną nazwą, bo było Jak ukraść księżyc, potem sequel, czyli Minionki rozrywają. Ja nie pokazuję wam środkowego palca. Nie od tej strony. <laughs> No i teraz jutro idę na Minionki, czyli prequel. No a przygodę z tym przydałoby się zacząć od jedynki. Nad ogólną resztką filmu zajmę się, będę właśnie sama część, w której opowiadam o filmie, będzie dość krótka, ponieważ chcę też ogólnie omówić ogólne moje jakby wrażenia, to dlaczego w ogóle zainteresowałem się tym uniwersum jakoś bardziej. No dobra, zacznijmy od filmu. Fabuła zaczyna się, kiedy poznajemy... Właściwie, nie, czekajcie. Znaczy, fabuła zaczyna się, kiedy okazuje się, że piramida egipska zostaje skradziona. Później poznajemy my protagonistę serii, czyli Gru. Super przestępcę, który ma swoją drogą taki tryb badasa, ale o tym w innym, ale o tym później, jeszcze w tym odcinku, ale później. I tak czy siak dowiaduje się o tym, że o tym strasznym zdarzeniu, jakim jest właśnie ta kradzież. Lecz zamiast właśnie przestraszyć się tym, wyczuwa lewa, więc postanawia od razu jak najszybciej przejść do o wiele straszniejszej kradzieży, jaką jest kradzież księżyca. To później będzie wielokrotnie przytłaczane w drugiej części. No i tak czy siak pomaga mu w tym doktor Nikczemniuch, a przede wszystkim Minionki. Czyli to, co głównie zwabiło do filmu małe dzieci. Jest to główny obiekt ze śmiechu filmu. Tak czy siak później jeszcze naturalnie nie pojawiają się w życiu Gru trójka dziewczynek. Edith, Margot i Agnes. Chyba tak. W ogóle dziwne mi imiona. Serio.
No więc film ogólnie prezentuje się bardzo ładnie. Najmłodszych zapewne zwabi ją minionki, które, jak mówiłem, są głównym obiektem śmiechu, podczas gdy starsi widzowie z pewnością docenią wątek właśnie przemiany Gru tak w dobrą osobę. Ogólnie jest to dobry film, ale głównie dla dzieci. W sensie raczej niewiele tam coś znajdą. No a może powiem trochę o minionkach. Są to żółte, wiecznie noszące gogle stworzenia. W jednej z reklam, czy tam ogólnie materiałów o nich możemy zauważyć minionkę z pewnej z boku, która właśnie ma zdjęte w pewnym sensie gogle. No ale mówię, to jest bardzo powierzchowna scena, w której właśnie niewiele właśnie możemy się dowiedzieć z tego, jak wyglądają minionki bez gogli. Oprócz tego właściwie tak z imienia znamy tylko trzy minionki. Kevina, Stuarta i Boba, którzy będą głównymi protagonistami nowego filmu. A poza tym w filmach występują jeszcze przede wszystkim Dave, Lance oraz Jerry. Czyli mamy w sumie 6 minionków takich znanych osobiście. A i jeszcze główny zły, czyli Wektor. Wektor wypada źle. Po prostu źle. Ludzie, on jest dość płaski. Kostek ma różne futurystyczne bronie. Ciągle się to wywyższa. I w wielu wypadkach złych bohaterów można nawet ich lubić. Na przykład za design, albo za charakter, albo w ogóle coś tego typu. W ogóle złoczyńca drugiej sceny, czyli El Macho, już wydał mi się bardziej taki fajny, postać bardziej do lubienia. Swoją drogą w drugim filmie wyłapałem nawet easter egg, ale o tym właśnie zajmiemy się tamtym filmem. No i jeszcze przede wszystkim Gru, główny bohater. W ogóle jakoś średnio to zaplanowałem, bo nieważne. Także że Gru to postać, którą da się lubić nawet gdy jest jeszcze zła. To jest postać, która po prostu ma wyjątkowy talent do bycia swoim takim jakby Takim protagonistą, która po prostu dobrze pasuje na kogoś głównego. W ogóle właśnie mówiłem, jego przemiana z zimnokrwistego gościa, który w ogóle te dziewczynki w ogóle wykorzystał, właśnie zaadoptował je, bo one były z domu dziecka. Zaadoptował je tylko po to, żeby użyć je do złych celów. Ale fajnie się ogląda jego taką przemianę, że on sobie jakby tak myśli. Kurczę, no. Nie no. Muszę no. Nie no. Nieważne, nieważne. On po prostu w jego mózgu tak jakby dzięki tym dziewczynkom, no, zapleniło się tam dobro. Nie wiem, jak to powiedzieć. Zapleniło, zaistoczyło czy jakieś tak. No mówię, zapleniło się tam jakieś dobro, które potem rozkwita i staje się... I właśnie potem gru staje się być dobry. Swoją drogą w drugiej części jest biznesmenem, który tworzy żelki i dżemy. <laughs> Dość ciekawe. Pewnie taką pracę wybrał głównie ze względu na swoje dziewczynki, ale mimo wszystko film oceniam bardzo dobrze. Dobry głównie dla dzieci, ale też dorośli, no w pewnym stopniu mogą nawet coś z niego wynieść. Na przykład, że no może są trochę zbyt okrutni wobec swoich dzieci albo surowi. No właśnie, surowi, bo okrutni, no przesadziłem. No i są jeszcze te dziewczynki, które szczerze mówiąc są trochę za bardzo w tle, mało w sumie robią. Więcej robią w sumie w drugiej części Minionki rozrabiają. Przy okazji recenzji tego filmu to często będę go nazywał jak ukraść księżyc 2. Po prostu wolę tak to nazywać, niż Minionki rozrabiają. Serio. A zacznijmy od kategorii wiekowej, czyli od najmłodszej do najstarszej. Agnes to taka po prostu mała dziewczynka, ledwo co rozumie świat. No sporym jej przeciwieństwem jest kolejna Edith. Czy Eddie, nie wiem, czy jak to się mówi, Edith czy Eddie. Możecie powiedzieć w komentarzach, jak się mówi. Jest totalnym jej przeciwieństwem. Pewna siebie. No właśnie, pewna siebie. Taka właśnie chłopczyca. Wiecie, taka nie tyle co twardzielka, co dziewczyna, która po prostu trochę jak Sam z iCarly. Kto oglądał, ten rozumie. No i jeszcze jest Marko. Marko w sumie od razu można zauważyć, że jest to taka bardziej dziewczyna, taka kumionka, ale nie, zwłaszcza widać to w drugiej części. W ogóle te postacie głównie rozwijają się w Minionki rozrabiają.
No, bo w pierwszym filmie mieliśmy po prostu pokazane te postacie, krótko nakreślone, jakoś takie po prostu prostą charakteryzację. No a sequel miał właśnie nam więcej o tym powiedzieć. No i jeszcze same minionki, one są genialne. Humor z nimi jest genialny. A moje oko. Od takich klasycznych żartów, jak na przykład kserowanie w kserokopiarce własnego tyłka, czy na przykład. Ale są też nieco ciekawsze sceny, które zrozumieją inni. Kurczę, tak trochę bez zastanowienia to powiedziałem. Ale mimo wszystko minionki są genialne. Prześmieszne. I tyle. I to wystarczy nam, żeby mieć genialną postacię. Genialną postacię? Jestem chory psychicznie. Tak swoją drogą to ciekaw jestem, czy zostaną nam pokazane inne minionki niż oprócz tej trójki w właśnie filmie Minionki. Kurczę, no. Nie wiem, to brzmi. No ale mimo wszystko liczę na to, że ten film... Nie, pod jednym względem mam nadzieję, że ten film będzie dobry. Humor. Humor, humor i jeszcze raz humor. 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 O wielkiego palca. Okej, to byłoby na tyle. Film oceniam 4 gwiazdki na 6. Tak, teraz będę oceniał filmy. Pa, pa. Bye, bye.